Monika Gering, witam Państwa w piątkowym wydaniu programu lokalnego. Choć Boże Narodzenie za nami, my pozostajemy w atmosferze świąt. Dziś w wydarzeniach zapytamy, jak przebiegać będzie Sylwester w naszym mieście, przestrzegać będziemy przed skutkami szampańskiej zabawy, a także podsumujemy ekologiczny projekt w zgierskich szkołach ponadgimnazjalnych. Rozpoczynamy jednak od tematu samorządowego. 20 grudnia, na krótko przed świętami, odbyła się ostatnia w tym roku sesja Rady Powiatu Zgierskiego. Ważnym punktem obrad było uchwalenie budżetu na rok 2014. Poza tym radni dopytywali o przyszłość Powiatowej Spółki Infrastrukturalnej. Sesji przyglądał się Kuba Niedziela.
Podczas grudniowej sesji w budynku przy ulicy Sadowej radni podejmowali decyzję w sprawie budżetu powiatu zgierskiego na rok 2014. Starosta przekonywał radnych do poparcia projektu, argumentując, że zabezpiecza on funkcjonowanie ponad 20 jednostek organizacyjnych podlegających starostwu. Dla samorządowców z Platformy Obywatelskiej projekt budżetu odzwierciedla niełatwe warunki, w jakich przyszło działać władzom powiatu.
Takie problemy jak domy pomocy społecznej dają nam się we znaki, szczególnie dwa z tych domów pomocy społecznych, które prowadzimy. No, również jest tutaj kwestia inwestycji drogowych. Na pewno nie będą one takie, jakich byśmy sobie życzyli.
Inwestycje drogowe w budżecie roku 2014 zapewnione są tylko na etapie Schetynówki Strykowskiej.
1 370 000 zostanie przekazanych z budżetu starostwa na to przedsięwzięcie. Jest to na razie jedyna kwota przeznaczona na inwestycje drogowe. To jedna z przyczyn, dla których projektu budżetu nie chcieli poprzeć radni Prawa i Sprawiedliwości, którzy przypominali liczne przedsięwzięcia inicjowane przez starostę, mające polepszyć stan finansów powiatu.
Oddanie szkoły w Bratoszewicach, MDEK w Ozorkowi oddany. Co z tego wynika? No wynika, że 1 300 000 zł, 1 300 000 tylko idzie na inwestycje.
Starosta odpowiadał, że możliwe będzie zwiększenie puli inwestycji w ciągu roku.
Jeżeli jakieś dochody z użytkowania nieruchomości DPS-ów będą, to wtedy możemy myśleć o inwestycjach drogowych.
Jak na razie kwestia ograniczonych inwestycji spowodowała, że budżetu nie chciał poprzeć klub radnych Polskiego Stronnictwa Ludowego. Samorządowcy z PSL-u wysuwali też inne zarzuty.
Wzrost wydatków na administrację, bo choć powoli, ale rosną wydatki na utrzymanie starostwa.
Administracja publiczna według projektu budżetu ma pochłonąć ponad 12 milionów złotych. Przy okazji dyskusji o etatach urzędniczych po raz kolejny powrócono do tematu Powiatowej Spółki Infrastrukturalnej, powołanej rok temu w celu administrowania podległymi starostwu obiektami i drogami. Komentowano niedawną rezygnację dotychczasowej prezes spółki.
Przyczyny leżą w nieprawidłowościach, w zarządzaniu spółką. Nie wiem, no okaże się najprawdopodobniej, że w ogóle, że po wyborach ta spółka zostanie zlikwidowana, tak? Bo ja naprawdę nie widzę racji bytu.
Czy to jest nietrafiony pomysł? Ja nigdy nie stawiałem tej kwestii w ten sposób. Wytyczyłem kierunki takie jak zmiany w dostawach energii elektrycznej, szeroko pojęta obsługa.
Dyrektorów szkół, domów dziecka i innych placówek prowadzonych przez powiat nowy prezes chce wspomagać w ramach outsourcingu, przejmując część ich dotychczasowych zadań. Wracając do budżetu, przegłosowany został głosami koalicji. Dochody oszacowano łącznie na 110 827 tysięcy, wydatki na niecałe 108 milionów. Planowana 3-milionowa nadwyżka ma być przeznaczona na spłatę zobowiązań kredytowych.
I zmieniamy temat. Wiele osób z utęsknieniem czeka na szaloną sylwestrową noc. Panie zastanawiają się nad wyborem kreacji, panowie ćwiczą z zapałem kroki taneczne. Zapytaliśmy, jak Sylwestra zamierzają spędzić zgierzanie. Beata Piechota.
Święto pożegnania starego i powitania nowego roku zapoczątkowane zostało na przełomie XIX i XX wieku. Niegdyś w noc sylwestrową świętowali tylko bardziej sytuowani. Dziś niemal każdy z nas bawi się w Sylwestra. Opcji spędzenia tej wyjątkowej nocy jest niemało.
Do swoją kochaną drugą połową.
Idzie się do kogoś na jakąś imprezę.
Młodzi ludzie wybierają te domówki tak zwane.
A gdzieś na sali <laughs> pójdziemy.
Bale sylwestrowe organizuje wiele zgierskich restauracji.
Duże zainteresowanie jest balem sylwestrowym, czyli można sądzić, że jednak zgierzanie lubią się bawić, zważywszy po ilościach telefonów, które otrzymywaliśmy z zapytaniem o wolne miejsca, no świadczy o tym, że jednak zgierzanie lubią spędzać ten wieczór poza domem.
Osoby zainteresowane balem zwracają dużą uwagę na oprawę nocy. Biorą pod uwagę, kto dla nich zagra, co pojawi się na stołach.
5 ciepłych posiłków, dodatkowo w formie bufetów będzie stół wiejski, stół rybny i stół słodki.
Ci, których jednak opcja spędzenia Sylwestra w Zgierzu nie przekonuje, wyjeżdżają.
Wyjeżdżamy na narty do Korbielowa.
Sylwestra to albo w domu, albo wyjeżdżamy. Mamy swoje ulubione miejsce i tam staramy się zawsze, jak mamy tylko chwilę, wpaść.
Osoby chcące wyjechać szukają ciekawych ofert w biurach podróży.
Sporą popularnością cieszą się polskie góry i hotele tutaj też często wybieramy z jakąś taką opcją spa, jakichś dodatkowych zabiegów, oczywiście też z balem sylwestrowym. Natomiast wyjazdy zagraniczne też cieszą się sporą popularnością.
Koszt wyjazdu zależny jest od kierunku, w którym się udajemy. W grę wchodzi tutaj także forma dotarcia na miejsce.
Do 3000 za osobę wyjazd sylwestrowy do Egiptu mniej więcej w tym momencie kosztuje, tak, czy na Wyspy Kanaryjskie. Wyjazdy narciarskie są na pewno nieco tańsze, w zależności od tego, czy to jest oferta z przelotem, czy z dojazdem własnym, czy oferta autokarowa.
Wszyscy, którzy Sylwestra mają zamiar spędzić w domach, o północy będą mogli udać się na plac Jana Pawła II, by obejrzeć wyjątkowy pokaz sztucznych ogni.
Fajerwerków jest naprawdę dużo, także zapraszamy. Chcemy, żeby ten pokaz był o tyle urozmaicony, żeby był właśnie na tle muzyki, że jak przychodzą, gromadzą się mieszkańcy na placu, żeby choć trochę towarzyszyła nam muzyka.
Nieważne, czy noc sylwestrowa spędzona będzie w domu, restauracji czy na Wyspach Kanaryjskich. Najważniejsze jest jedno.
Trzeba tak obchodzić, żeby wspominać.
A co będziemy wspominać, zależy już tylko od nas. Warto pamiętać, że jaki nowy rok, taki cały rok.
Pozostańmy w temacie Sylwestra. Chyba nikt z nas nie wyobraża sobie nocy sylwestrowej bez kilku niezbędnych przedmiotów. Sprawnego zegarka, fajerwerków oraz alkoholu. Niestety często takie połączenie okazuje się tragiczne w skutkach.
Skończyły się święta Bożego Narodzenia, czas rozpocząć przygotowania do Sylwestra. Święto pożegnania Starego Roku i przywitania Nowego jest jednym z najhuczniej obchodzonych świąt w roku. Z półek sklepowych znikają napoje alkoholowe, a przede wszystkim szampan, który stał się atrybutem nocy sylwestrowej.
W większych ilościach sprzedaje się szampan, te wina musujące, no trochę więcej wódki wiadomo i zamiast niektórzy win musujących kupują wina zwykłe, no do drinków podejrzewam takie rzeczy.
Przed zabawą sylwestrową zgierzanie również odwiedzają apteki, by zabezpieczyć się przed zespołem nieprzyjemnych objawów na skutek nadmiernego spożycia alkoholu, popularnie nazywanym kacem.
Obserwujemy właśnie wzmożony popyt na takie tabletki jak 2KC, Alka-Seltzer, Alkaprim.
No i czasami pacjenci też kupują takie multiwitaminy z dodatkiem potasu, żeby sobie nawodnić organizm, ponieważ alkohol ogólnie odwadnia bardzo organizm.
Jeśli nie zabezpieczymy się odpowiednio przed zabawą sylwestrową, następnego dnia pozostaje nam jedynie leczenie objawów sylwestrowej nocy.
Należy pić dużo soku pomidorowego, ponieważ pomidory zawierają potas, a przy odwodnieniu organizmu potas jest wypłukiwany. I polecam też, jeżeli chodzi o takie specyfiki, to polecam właśnie multiwitaminę.
Do Wigilii Nowego Roku przygotowują się również służby porządkowe.
Okres bożonarodzeniowo-noworoczny jest okresem wytężonej pracy dla wszystkich policjantów, w szczególności dla policjantów ruchu drogowego i policjantów pionu prewencji. Policjanci będą zwracali uwagę na przestrzeganie przez kierujących przepisów ruchu drogowego. Przede wszystkim będzie to dotyczyło przekraczania prędkości, przewożenia dzieci w fotelikach, respektowania przez kierujących obowiązku korzystania z pasów bezpieczeństwa, a przede wszystkim będą kontrolowali stan trzeźwości kierujących.
Sylwester to czas wzmożonej pracy także dla ratowników medycznych.
W trakcie Sylwestra najczęściej dochodzi do przykrych wypadków związanych z użyciem petard i różnego rodzaju pirotechnicznych materiałów, co wiąże się też z użyciem alkoholu, ponieważ wtedy włącza się nam fantazja ułańska i czasami zapominamy o tych właśnie o naszym bezpieczeństwie.
Używając takich materiałów pirotechnicznych, czy nawet gdy będą to tak zwane sztuczne ognie, należy odizolować dzieci od źródła tego przedmiotu. Powinniśmy wszelkie osoby postronne, które będą uczestniczyły jakby w demonstracji tych urządzeń, uprzedzić, aby odsunęły się na pewną bezpieczną odległość. My również powinniśmy zadbać o swoje bezpieczeństwo, byśmy przede wszystkim odpalając takie materiały byli trzeźwi.
Niewłaściwe korzystanie z materiałów pirotechnicznych to jedna z głównych przyczyn interwencji służb medycznych, ale nie jedyna.
Fantazja ułańska, o której już wspomniałem wcześniej, pobudza ludzi niektórych emocjonalnie i dochodzi do różnego rodzaju bujek, no więc wtedy mamy różnego rodzaju urazy w wyniku pobicia. Bywają również właśnie wychłodzenia, bo pijany człowiek czy też upojony alkoholowo Jeśli położy się gdzieś w miejscu poza domem, niezauważony, może wychłodzić się nawet śmiertelnie.
Zatem życzymy Państwu rozwagi podczas szampańskiej zabawy w sylwestrową noc.
A na specjalne sylwestrowe wydanie programu lokalnego zapraszam Państwa w imieniu Joanny Woźniak i Norberta Darnowskiego już najbliższy poniedziałek, 30 grudnia o godzinie 18:30 i zmieniamy temat. Święci Mikołajowie przybywali już na saniach, motocyklach i samochodach. Na ulicę Narutowicza w Zgierzu Brodatego Świętego przywiózł wóz strażacki. Zgierscy funkcjonariusze obdarowali jedną z potrzebujących rodzin. Kuba Niedziela.
Święta Bożego Narodzenia, tegoroczne wciąż pozostają w naszej pamięci, nie mogą obyć się bez kilku podstawowych elementów.
Cała rodzina siedzi przy stole wigilijnym, życzenia składają, prezenty rozpakowują, opłatkiem się dzielą.
Podarunki, jak wiadomo, przynosi święty Mikołaj. Podobno wraz z wiekiem wiara w brodatego, brzuchatego pana w czerwonym kubraku słabnie. Jednak niedawne wydarzenia z ulicy Narutowicza świadczą o czymś zupełnie innym. Nawet nastolatki na nowo uwierzyły w Mikołaja.
<laughs> No pewnie, no sam przyszedł obecnie.
Nie tyle przyszedł, co przyjechał i to nie byle czym, bo wozem strażackim. Zgierscy funkcjonariusze, na co dzień pomagający ofiarom pożarów i klęsk żywiołowych, postanowili tym razem wesprzeć jedną z wielodzietnych rodzin. Dla każdego z ośmiorga dzieci znalazł się jakiś podarunek.
Naczelnik Wydziału Operacyjno-Szkoleniowego wpadł na taki pomysł, żeby właśnie taką akcję zorganizować i stąd właśnie tutaj jesteśmy.
Zebraliśmy dosyć pokaźną kwotę, za którą zakupiliśmy 8 paczek dla dzieci plus słodycze, były to zabawki, różnego typu sprzęt sportowy.
Cała akcja rozegrała się w iście strażackim ekspresowym tempie i to przed świętami. Dzieci na pewno długo jej nie zapomną.
Zaskoczenie. Dzieciaki na pewno zadowolone są.
Byliśmy bardzo zaskoczeni i bardzo dziękujemy, że w ogóle jest ktoś taki, który pomaga tak wielodzietnym rodzinom.
Widok roześmianych dzieci zrobił swoje i zgierscy strażacy już myślą o następnej tego typu akcji.
Nie zamierzamy tego odpuszczać. Teraz mamy okres świąteczny, następne święta będą święta Wielkiej Nocy. Myślę, że na te święta również coś przygotujemy.
Nam pozostaje mieć tylko nadzieję, że wraz z końcem świąt nie osłabnie działalność filantropijna, tak szeroko relacjonowana ostatnio na naszej antenie.
Projekt Ekoszkoła, Ekopowiat realizowany przez Starostwo Powiatowe dobiegł końca. Projekt miał uwrażliwić mieszkańców powiatu zgierskiego na problemy środowiska naturalnego. Z redakcyjną kamerą sprawdziliśmy, czy edukacja ekologiczna uczyniła nas bardziej zielonymi.
Przez cały rok w czterech liceach powiatowych prowadzony był program proekologiczny Ekoszkoła Ekopowiat, mający na celu ukształtowanie postaw proekologicznych wśród mieszkańców powiatu zgierskiego. Projekt był realizowany przez Starostwo Powiatowe przy współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska.
Program miał na celu propagowanie ekologii szeroko rozumianej i to w dwóch jakby grupach wiekowych, bo z jednej strony chodziło nam o uczniów samych zainteresowanych szkół, Ale tak, żeby ta młodzież po nabraniu pewnej wiedzy ekologicznej mogła tą swoją wiedzą podzielić się z najmłodszymi.
Koszt projektu to 62,5 tysiąca złotych, z czego 54 tysiące sfinansował Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska. Reszta to wkład własny Starostwa Powiatowego.
Szkoły zostały wyposażone właściwie jako kluby, które działają w szkołach, w tablicę interaktywną, rzutnik, laptopy.
W ramach projektu w każdej ze szkół utworzono ekokluby, które wdrażały autorskie programy ekologiczne na terenie powiatu zgierskiego.
Prezentowali te utworzone, wypracowane materiały na różnych spotkaniach z mieszkańcami powiatu zgierskiego, między innymi dla Uniwersytetów Trzeciego Wieku, dla przedszkoli, dla ośrodków pomocy społecznej.
Zbieraliśmy zużyte baterie, ładowarki do komórek, płyty, pudełka po płytach. Zebraliśmy tego bardzo dużo, zajęliśmy czwarte miejsce w powiecie.
Zebraliśmy około 1200 kg makulatury i tu angażowała się cała szkoła, uczniowie, pracownicy, nauczyciele. Ta akcja miała dosyć duży przebieg, było duże zainteresowanie.
Jednym z etapów projektu był konkurs fotograficzny o tematyce ekologicznej pod hasłem Ekopowiat – Ekologia czterech pór roku.
Kierowaliśmy się estetyką prac, pierwszym wrażeniem prac, jak również kładliśmy nacisk na aspekty techniczne z wykonanych zdjęć. Pierwsze miejsce, tutaj nie mieliśmy żadnych wątpliwości, jest to praca Bartosza Cierpikowskiego pod tytułem Droga do marzeń.
Praca została wykonana w mojej miejscowości Głowno. Była to wycieczka rowerowa z moim tatą, podczas której nie mogłem się jakby rozstać z aparatem i zabrałem go razem na wycieczkę. To zdjęcie wykonane zostało w pobliskim lesie w godzinach porannych, dlatego efekt, który uzyskałem, jest jak najbardziej zadowalający.
Zdaniem starosty zgierskiego Krzysztofa Kozaneckiego kształtowanie świadomości ekologicznej wśród dzieci i młodzieży jest niezwykle istotne i dobrze rokuje na przyszłość.
To jest taki moment, w którym młodzi ludzie mogą podjąć decyzję, czy w przyszłości trzeba oprzeć gospodarkę energetyczną właśnie na węglu, czy może na innych źródłach energii, czy może energii odnawialnej. Do nich będzie należała przyszłość, więc dlatego o ich rozwój trzeba zadbać.
Ekologiczna edukacja cieszyła się dużym zainteresowaniem wśród licealistów.
Bardzo dobry projekt, potrzebny Takim właśnie ludziom w naszym wieku, ponieważ w dalszym rozwoju, w dalszym życiu może to przynosić same plusy, same jakby korzyści dla ekologii, dla świata przyrody, który nas otacza.
Dostaliśmy wiele przydatnych sprzętów od starostwa. No i jak ekologia, no to jest bardzo przydatne i ja na co dzień wykorzystuję już tą zgromadzoną wiedzę i chętnie się dzielę z innymi.
Dla mnie to jest większa świadomość, świadomość ekologiczna, co tak naprawdę, jak powinniśmy segregować odpady, co się z nimi dzieje. Okazało się, że no, w naszym pokoleniu ta świadomość jest nie bardzo rozwinięta, a my sprawiliśmy, że tak, że nasi rówieśnicy powiększyli swoją wiedzę ekologiczną.
Z pewnością ekokluby jeszcze nie raz powrócą do szkół powiatu zgierskiego.
To już wszystkie informacje, jakie przygotowali dziś dla Państwa dziennikarze programu lokalnego. Proszę o pozostanie z nami, już za chwilę drugi odcinek programu poświęconego funduszom zewnętrznym. A ponieważ za kilka dni rozpoczyna się rok 2014, a tym samym kolejne rozdanie środków unijnych, warto wiedzieć, kto może się o nie ubiegać. Serdecznie zapraszam w imieniu Mariana Miśkiewicza. Życzę udanego wieczoru. Do zobaczenia.